Tak, na pewno jest to dla nas wspaniały sprawdzian przed nadchodzącymi Mistrzostwami Europy. Taki mecz z Plus Ligą na pewno właśnie podbudowuje jeszcze wynik 4-1. Natomiast no, nie będę oszukiwał, był to sparring trochę bez emocji, natomiast cieszymy się z wygranej. No w sumie dzisiaj nie spodziewałem się, że na tej hali będę grał pierwszy mecz przeciwko swoim, można powiedzieć, zawodnikom. Znaczy, co mogę powiedzieć o ich grze? No, mają teraz sezon przygotowawczy, także są w ciężkim treningu. No i co? No i zobaczymy. Myślę, że jeszcze do rozpoczęcia sezonu jest dużo, także myślę, że będziemy bardzo dobrze przygotowani na pierwszy mecz.
Tak naprawdę to jeszcze jesteśmy w środku przygotowań do tych Mistrzostw Europy. Ciężko cokolwiek teraz powiedzieć. Mam nadzieję, że nasza forma będzie rosnąć i widać było też po zawodnikach z Radomia, że są w ciężkim jakby okresie przygotowawczym i widać było po nich, że dużo pracują na siłowni. Hala jest specyficzna, ta złota podsufitka jest taka, tam te mikasy, te, które żółte piłki strasznie się jakby mieszają z nią, ale wydaje mi się, że po kilku treningach się spokojnie do tego przyzwyczai i będzie jak normalne na normalnej hali.
Może nie nerwowości, sprawdzian jak najbardziej, ponieważ jesteśmy właściwie w środku przygotowań. Cały czas jesteśmy pod ciężką siłownią, właściwie trenujemy codziennie po 3 godziny, 2 razy dziennie. To na przykład to się już odczuć na boisku, to zresztą widać, że momentami jak cienie. Zagraliśmy tak właściwie, jak juniorzy nam pozwolili. Ale co tu dużo mówić, no na pewno dobrze, że to wygląda teraz tak, a nie później. Ta gra naprawdę jeszcze dużo, wiele pracy przed nami, bo to jednak właściwie na szóstkach, na takich ustawieniach jesteśmy dopiero drugi tydzień. Także żeby to jeszcze jakoś dobrze posklejać, także jeszcze przed nami takich spotkań naprawdę wiele, zanim się zgramy, zbierzemy do kupy. Na pewno zachować zimną krew na wysokich piłkach i na koncentracji, bo tego na pewno brakowało. Zagraliśmy bardzo słabo w kontrataku i no, ale to się przekłada po prostu na zmęczenie w nóg, to jest oczywiste, ale na pewno w tym spotkaniu nawet na takie zmęczenia na tym poziomie powinniśmy to wykorzystywać i tak znacznie lepiej. Dzisiaj to nie funkcjonowało kompletnie, bo chyba skończyliśmy dopiero na 20% atak w kontrataku.
To trudno, no, nie będę jakiś przywiązywał strasznej uwagi do wyniku, bo akurat to było najmniejsze znaczenie, ale gra już nie napawa optymizmem, przynajmniej na tę chwilę. Mamy bardzo dużo błędów do wyeliminowania. Poradzimy sobie z tym. Rok temu też bodajże w pierwszym sparingu przegraliśmy tutaj z drużyną z Ukrainy. Alarmu wtedy nie było i teraz też nie będzie. Damy radę. Tak jak w zeszłym roku sobie poradziliśmy, tak i teraz damy radę. To znaczy, chyba do każdego elementu można się przyczepić, bo i nie zagrywaliśmy, nie przyjmowaliśmy. Myślę, że nie znajdę jednego, w którym się wyróżniliśmy in minus, <laughs> ale niestety też nie znajdę żadnego, w którym wyróżniliśmy się na plus. No, jest nad czym pracować i to jest jedyny wniosek po tym meczu. Nic specjalnego, no wiadomo, że to jest duża duma być kapitanem Czarnych Radom, ale mam już takie doświadczenia z jakichś tam występach w sparingach i nic wielkiego nie odczuwałem. <laughs>